Nie ma nikogo. Sygnał odbieram dopiero na drugim końcu placu.
Mike, mamy mało czasu, przebiegniemy przez dziedziniec.
Otrzymujecie moje pozwolenie. Nikt was nie powinien zobaczyć, bo trwa aktualnie promocja na okulary, krawaty i rewolwery w sklepach.
Zrozumiałem. Czysto.
Pamiętajcie, agenci, wszystko w waszych rękach. No, panie sekretarzu w czarnej sukience. Zostaliśmy już tylko we dwoje.
Webs, tylko pamiętaj. Strzelamy w ostateczności. Musimy ją mieć żywą. Dopiero jak powiem strzelasz, to to zrobisz. Dobrze?
No chyba załapałem.
To czekamy. O, dobra, idzie. To zrobimy tak. Ja ją przestraszę, że strzelę, a... Webs! Co ty zrobiłeś?
Melduję. Cel przez pomyłkę wszedł w tor lotu mojej kuli. Powtarzam.
Zamknij się! Teraz musimy się pozbyć ciała.
To może zmielmy ją w mikserze i wyrzućmy.
Pomóż mi.
Ja myślę, że to będzie tyle.
Nawet się nie zmęczyłem. <laughs>
Dawno nie byłem tak prostej akcji. Ale w sumie zgłodniałem. Mroks? Na kepsa?
Jak Mike z niczym nie zadzwoni, to spoko.
Nie wydaje ci się on trochę podejrzany? Mike!
Dobrze, że już jesteście. Co się stało z celem waszej ostatniej misji?
Znasz to uczucie, gdy się kogoś wrzuca do miksera, a potem wyrzuca?
Nie, raczej nie.
Ona zna.
Od razu mogliście powiedzieć, że wszystko poszło po naszej myśli. Mniejsza. Dostaliśmy niedawno bardzo ważne zgłoszenie. Prezes Pchełking Bank ma córkę, która prawdopodobnie została uprowadzona. Ojciec był zbyt zapłakany, żeby powiedzieć więcej. Przebywa teraz pod opieką w naszym bloku D.
A który pokój?
1102.
1102.
Szefie, dalej. Ja nadal czekam.
Wybaczcie. <laughs> Obowiązki.
Ale zaraz dostaniemy jakieś wyposażenie?
Na przykład?
No nie wiem, broń?
Webs. Najpierw zawiąż sznurówki.
Spadamy. Gdzie ją ostatni raz widziałeś? Pewnie to ty ją zabiłeś! Lepiej zacznij gadać, bo ty chyba sobie nie zdajesz sprawy, co cię czeka.
Ale to przecież ja jestem jej ojcem!
Cholera! Web, znów to samo! Światło!
Mówiłem ci, że wygląda podobnie.
Dobra, wiem, że to mój błąd już, okej? Dobra, Webs, nalej mu wody do szklanki.
To proszę mi w takim razie powiedzieć, tym razem na spokojnie, kiedy ona dokładnie zniknęła?
W sumie to nie wiem.
Ostatni post dodała o 14. Pozwólcie, że go wam przeczytam. Karny X D D D.
No, to coś już mamy. Przydałoby się jeszcze jakieś zdjęcie oczywiście. Na cel śledztwa.
Ma ich parę na my story.
O! Świetnie! To niech pan zrobi screena najfajniejszego i wyśle Websowi. To od razu wydrukujemy.
To lecę wydrukować. I niech pan pamięta, na cel śledztwa.
Dobra, to ja panu zadam parę pytań. A więc Chanelle Martin. Dobrze, to ile ma lat?
20.
20. Dobrze. Poznała może kogoś ostatnio podejrzanego, jakąś osobę?
Dwa dni temu wychodziła z naszego mieszkania z jakimś nieznajomym fagasem.
Czyli nie. Super, wszystko się zgadza. To niech pan mi poda jeszcze tylko adres o tutaj. Dziękuję.
Już mam! Jeśli wygląda tak jak na zdjęciu, to na pewno ją znajdziemy.
20 lat. Nie powinno być nikogo w mieszkaniu, skoro ojciec siedzi u nas.
I tak zadzwonię do kogoś innego.
Tak, słucham.
Gazetki.
Dziwak. Szaleniec. Morderca.
Gdzie jestem?
W miejscu, w którym nikt nam nie będzie przeszkadzał.
Czego ode mnie chcesz?
Od ciebie? <laughs> Nie, od ciebie nie chcę niczego. Pozostawię cię w nienaruszonym stanie. Prawie. Twój ojciec to zuchwały człowiek. Śmiał skraść mi coś, co kochałem najbardziej. Przez lata żyłem, myślałem o zemście. Ale nie mogę upokorzyć Johnny'ego Martina. Nie bezpośrednio. I tutaj pojawisz się ty.
Będzie z ciebie urocze kurczątko.
Czekaj tu.
Wow! Ale super firanka!
Kalafior. Ej, Mroks! Chodź zobacz!
Do czego to służy?
Nie wiem, ale ta sprawa robi się coraz dziwniejsza.
Ciekawe, co na to powie Johnny Martin. Idziemy. Co to ma być? Myślisz, że jestem idiotą?
O co ci chodzi?
O co mi chodzi? O co mi chodzi? O to mi chodzi!
Skąd to macie?
Znaleźliśmy to w twoim mieszkaniu, Martin.
I zaczynamy podejrzewać, że już wiesz, kto tu jest sprawcą.
Według tego, co powiedział nam Johnny Martin, sprawcą jest niejaki zły doktor Z. Próbujemy jeszcze od niego wyciągnąć, jakie problemy zaszły między nimi i kto tu tak naprawdę zawinił jako pierwszy.
Chory człowiek. Źle podłączył crossover.
Ej, Mroks, znasz żart o bułce?
Znam.
A.
Ktoś źle podłączył crossover.
Już chyba szukaliśmy wszędzie i nadal nic.
Nie, no na pewno jest gdzieś jeszcze miejsce, gdzie nie sprawdziliśmy.
Trzymaj.
Trzymam.
A szukaliśmy w tym? W drugim pokoju?
No tak! Webs! Cholera! To jest świetny pomysł! Znowu! Fira! Nie!
Od czego zacząć? Może od tego?
Mówisz, że to są dowody zbrodni?
Nie wiem, Roski. Ale jest jeszcze ciepłe.
Ty! Webs, zobacz tutaj! To może być to. Mam nadzieję, że nas nikt nie usłyszy. Webs, co tak dzwoni?
Wziąłem herbatę.
To jest kolejny świetny pomysł! Daj mi moją. Bardzo dobrze, Webs. Bardzo dobrze. Webs, broń w gotowości!
Po co nie przebieg na drugą stronę? Mówię, że herbata mi smakuje.
Mnie też.
Akcja.
Chodź, Webs.
A co to? Według tej godziny zmian najemników możemy się dowiedzieć, że żadnego więcej tutaj nie ma. Jest tylko jeden podpis.
Pewnie gdybyśmy mieli większy budżet, to byłoby ich więcej.
Fakt. To teraz musimy znaleźć doktora.
Mrox, słyszysz to? Chodźmy.
Ładnie ci w tej mojej kurteczce.
O.
Ej, a masz tę zamianę twarzy czy coś?
Jak nie usunęli, to tak. O, ale słodki kiciuś.
Mamy was.
O, słodcy ludzie.
Jesteście aresztowani, ręce do góry. Znaczy, tylko doktor.
Ale panowie, nikt tutaj niczego nie rozumie. Chanelle, powiesz im?
Odłóżcie broń, proszę. Bo ja i doktor Z jesteśmy razem.
Co? No nieźle. Ale swoją drogą nie wyglądasz jak na zdjęciach.
Racja.
Bo to ciało doktora, a tylko twarz moja.
I wszystkie elementy dają się w jedną całość.
Układają się w jedną całość.